Właśnie ona zadowolona ma coś, czego nikt nie pokona. Dancehall Queen w mojej pamięci pozostanie taniec, uśmiech i do życia chęci. Dancehall Queen, właśnie ona zadowolona ma coś, czego nikt nie pokona. Dancehall Queen w mojej pamięci. Yeah man, listen up. Kręci, kręci, każdego dziś onieśmiela. A kiedy na parkiecie bogini seksu się zamienia. A kręci, kręci się, ale w mojej głowie nie wiem, czy mam podejść, nie wiem, co ona odpowie, że chwilą i do niej podchodzę. Ale pewność siebie zgubiłem gdzieś po drodze. Ciśnienie rośnie, czuję to w lewej nodze. Kiedy ona patrzy na mnie, puszczam nerwów wodze, man. Siema, siema, oczarowały mnie twego ciała wdzięki. Chciałbym się pobujać z tobą w rytmie tej piosenki. Wszystkim dookoła opadły z wrażenia szczęki. Szkoda, że tylko ona powiedziała mnie dzięki. I tak sam zostałem na parkiecie, myśląc, po co ja tak tam. Za uczuciem kobiety, której w ogóle nie znam. I zastanawiam się, co jeszcze sobie mam. Ile tej nocy jej dam. Posłuchaj, girl, dancehall queen, właśnie ona zadowolona ma.
To już jest koniec, nie ma już nic. Jesteśmy wolni, możemy iść. To już jest koniec, nie ma już nic. Jesteśmy wolni, możemy iść.